I teraz tak, przydałoby się zrobić jakąś automatyzację fajną, nie? To, nie? Tutaj wam to dam do przodu. Jakąś automatyzację zrobimy. Żeby zrobić dobrą automatyzację, to użyjemy tego czujnika. To jest zegar, który pokazuje temperaturę, pokazuje wilgotność i pokazuje też natężenie światła, nie? No, teraz mamy, jak go postawimy, to mamy 51 luksów. No to prosta automatyzacja to wygląda tak, że wchodzimy sobie w sceny, dodaj nową scenę, dodaj nową scenę i teraz tak, kiedy status urządzenia zmieni się, wybierz pojedyncze i wybierzemy sobie z pokoju czujnik. Tutaj mamy czujnik. Możemy wybrać sobie z tego natężenie światła, kiedy jest mniejszy niż na przykład 1 lux, tak, potwierdź, to wtedy wykonaj drive pojedynczy. Wybierzemy sobie ten nowy, który dodaliśmy dzisiaj i zmień go na on, potwierdź. Dobra, zapisz, nazwa test, tick, o tu, tick, tok, potwierdź. I on w tym momencie już sobie przypisał tą scenę i jeśli tutaj teraz spadnie na tym do poniżej jednego luksa, no to wtedy on załączy nam lampkę. Możemy spróbować, tu jest czujnik u góry, zasłonimy go, luksy powinny spaść, 0 i załączyła się automatyzacja. Bardzo proste, nie? To jest jednostronnie, w jedną stronę, ale teraz możemy sobie dorobić drugą scenę. No tak to jest na Tuyi, że nie da rady zrobić w drugą stronę, nie? Że na przykład jeśli jest coś tam, ten, tylko musicie dorobić drugą scenę. W Home Assistancie jest to dużo prościej. W drugą stronę zrobimy sobie dodaj scenę, wybieramy dokładnie to samo, czyli pojedyncze urządzenie, wybieramy to, które nas interesuje, czujnik, luminacja powyżej, ile tutaj mieliśmy, tutaj mamy na tym 50, zrobimy 20, żeby było tak ok, potwierdź i wtedy zmień, znowu drive, wybieramy sobie. Na początku zawsze Wam pokazuję te, które macie ostatnio dodane. Jeśli jest powyżej 50, no to wtedy zmień switch na off, potwierdź, zapisz Test 2. Tik, tok. Potwierdź. No i teraz już powinno się zaraz samo wyłączyć, nie? A, no tak, popełniłem kardynalny błąd. Zrobiłem mniejsze. Tutaj chodzi o to, żeby było większe niż 20. Tak, potwierdź. Dlatego nam nie wychodziło. No i teraz spróbujemy jeszcze raz. Powyżej 20 powinno zgasnąć. Aha, jeszcze trzeba zapisać. <laughs> No, zgasło automatycznie, bo już od razu wykrył, że jest więcej jak 20, nie? Czyli co? Wyłączamy. Gaśnie. Załącza nam. Więcej światła. Gasi. No, ale ta lampka jeszcze chwilkę świeci, bo to jest na USB. Znowu zasłaniamy. I jak będzie więcej światła, to czujnik nam rozłączy żarówkę. Wyłączyło. No, to jeszcze chwilkę świeci, bo z tego pobiera. Czyli taką można zrobić sobie automatyzację bardzo prostą. Na przykład to, co ja mam, że jak się ściemni, to on zapala gdzieś tam gdzieniegdzie lampeczki, nie? No. Teraz to wszystko tylko trzeba posprzątać, żeby było czysto, jak wraca żona. Żony nie lubią, jak jest bałagan.